Raz, raz. Dzień dobry, zespół nazywa się Cialis, a piosenka nosi tytuł Ciuralla.
2 tygodnie już nie chodzę, nawet nie dała pomacać. Myślę sobie, dzisiaj twoja ostatnia szansa. Nie chcę więcej czasu tracić, mogę nawet ci zapłacić. Eneduelikę, fakę, weź tego śmierdziela w łapę. Ciuralla, ciuralla, weź mojego siuralla. Dziewczyno, za pół stówy to ja chcę bez gumy. Ciuralla, ciuralla, weź mego siuralla. Mówię to ty piary, weź świnio, nie rób siary. Czy coś ze mną jest nie tak? Czy ty jesteś pojebana? Zobacz, kochana, klęczę na kolanach, teraz wszystko w twoich rękach. Jak można, to też w ustach. Kazimierzu Wielki pomóż, bankrot kładę tutaj. Ciuralla, ciuralla, weź mojego siuralla. Dziewczyno, za pół stówy to ja chcę bez gumy. Ciuralla, ciuralla, weź mego siuralla. Mówię to ty piary, weź świnio, nie rób siary.
Zobacz, to jest teraz na topie.
Komputer?
Nie, zostaw to, patrz. Tutaj C dwukropek, muzyczka bat.
Raz, dwa, dwa, 44 puszki, torba zmieści czterech króli, nie doniosę jedno, jebnę już po drodze. Jak w stajence w siatce mam Kacpi, Melchior i Baltazar, na mieszkanku dzisiaj baza.
Dzwonek do drzwi.
Tyle człowieku stoi.
Czy to są psy?
Zaraz strzeli mnie chuj.
Zagaście szlugi.
Kacpiego pije.
Ściszcie rapsy.
Pierdolę, dzwonię.
Bracia Figo Fagot plus Popek, Zdyty Czosnek, Król Albanii. Dzisiaj razem na kwadracie. Pam, pam, pam. Dzisiaj się najebie razem z braćmi król. Rozjebiemy całe siano, idź pan chuj. Nic nie pamiętam, co się działo na kwadracie. Nic nie pamiętam, polej wódki bracie. Najebany, nie pamiętam, co robiłem wczoraj. Czterech króli plus pół litra plus wyjebka na schodach. Nic nie pamiętam, Jezu, jak nakurwia mnie wątroba. Jakiego mam kaca i gdzie jest moja głowa? To jest król z Albanii, bracia Figo Fagot. Dawaj ten towar, usmażę se mózg. Zaraz się najebie i polecę jak balon. Dokąd mnie poniesie, nie wie nawet Bóg. Dokąd nas poniesie, nie wie nawet tego Bóg. Nie wie nawet tego Bóg. Nie wie nawet tego duch. Nie wie nawet tego król.
Witam Was. Robimy opening słuchawek Go Pro Series Studio Series Stereo Headphones. Pierwszą rzecz, której mogę się przyczepić, to jest otwarcie tego,
Bania goni banie, niech ta bania nie ustaje. Kiedy woda w żyłach nam tańcuje, kurwa jak się
bo nie wiedziałem, jak to tworzyć na samym początku. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to cena, kod kreskowy, drugi kod kreskowy i trzeci. Jest i podłączenie do telefonu, MP4. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Do PlayStation i do komputera. Pudełko jest samo sobie ładne. Otwarcie było problemem dużym, ale tutaj się to otwiera. Od boku. To jest przyczepione na magnesy. Same słuchawki się tak prezentują w takim pudełku.
Pudełko możecie wykorzystać do schowania czegoś. Dobra. I teraz minus jest tego, że trzeba to pudełko całe rozwalić, aby wyjąć te słuchawki. Ale można też nożyczkami w taki oto sposób. Prędzej słuchawki rozwalę niż otworzę. Robię dwie ręce. Kurwa, nie umiem obcinać nożyczkami, ja pierdolę. Co za pojeb. Dobra, tutaj się otworzą mnie. Dobra. Nie wiem, czy ten trzeba bardziej otworzyć.
Pijemy dzisiaj w kimę, nie idziemy. Trzy! I wszystkim wódę nalewamy w szklany. Nie marudź dupy w górę i śpiewamy. Jeden! Chapaj wódę, nie kryj pali. I w górę, i w górę, i w górę, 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 górę.
Otwarcie jest bardzo chujowe. Dobra, jakoś to otworzyliśmy, ale... Kurwa, to pudełko spierdoliłem. Ja pierdolę. Ej, krycha. Dobra, ale akurat chyba jest najmniej mi potrzebne. Ja pierdolę, to pudełko spierdoliłem. Dobra, słuchawki się tak prezentują. Tutaj mam jakąś gumę. Nie wiem, to jest coś miękkiego. Mamy tutaj metal. To jest najważniejsza rzecz. A się muzyka skończyła, też tak się zaciekawiła. Dobra.
Z wyjęciem też będzie jebany problem. Co nie, te słuchawki tak ruszają, że myślę, że one się wypierdolą całe. Po jednym dniu. Ale dobra. Ale nie, ej, na serio to pudełko się rozpierdolić. Ja pierdolę. Ej. Ej. To trzeba sobie pudełko rozpierdolić i tak. Bo inaczej tych słuchawek się nie wyjmiesz. Dobra. Zrobię to teraz. W tym momencie. Bo ja to przynajmniej wczoraj sobie obczaić, jak to zrobić. Dobra, tam. Tutaj jest otwarcie lepsze. Tylko trzeba nożyczkami to też rozpierdolić. Kurwa, chcę pudełko. Ja jebę. Ja jebę. Nie. A najdłuższy unboxing na świecie to będzie. Krycha. A to będzie na najdłuższy unboxing na świecie. Bo jeszcze po pudełko otwieram. Tak nie mogę się doczekać, żeby to otworzyć, a teraz nie mogę tego otworzyć. Kurwa, to pudełko rozpierdoliłem. Dobra, tak się prezentują słuchawki już po otwarciu. Pudełko nam się nie przyda chyba już do kosza.
Średnie.
Kurwa, wypadły mi. Zostańcie tutaj jeszcze przez chwilę, zaraz sobie wyjdziecie. Dobra, tak. To były słuchawki. To jest pudełko już całe. Po otwarciu zawartości trochę rozpadło się. Ale coś tam się schowa na pewno.
Dobra, to już idziemy dalej. Pierwsze, co mnie zdziwiło w tych słuchawkach, to jest to, że bardziej chyba się słabo trzymają, albo to jest tak, żeby mogły przejechać w dół. W dół albo w górę. Kurwa, rozpierdoliłem słuchawki, ja pierdolę. Ja sobie nie raz mówiłem po co, tylko już słuchawki rozpierdoliłem. Fajnie. Plusem tych słuchawek jest to, że mają metalowe te. To jest metalowe, a nie plastikowe. A to jest plastik. Ale to jest plastik. Chyba. Plusy są tego, że to jest miękkie, zrobione z poduszeczki. Czyli też głośność. Chodźmy dalej. Kolejna rzecz, którą trzeba rozpierdolić. Ej, to jest najgorszy, kurwa, słuchawki świata. Ja pierdolę. Najgorszy, kurwa, pudełko, najgorsze pudełko świata. No. Tak się prezentuje sobie słuchawki po wyjęciu. Jakaś gumka się zaciska. Kabel jest bardzo fajnie zrobiony, bo jest giętki, bo nie jest... Kurwa, co za debil. To jest jakby... Ej, z czego to jest? Ej. Z czego to jest zrobione? Jakby z takiej gumy. To jest jakby z takiej gumy zrobione. Dobra, to chodźmy dalej. O, fajny kolor jest tego. I proste wejście. Na tej głośności.
A, bo nie są włączone. Ale dobra. Nie będę ci włączał. Może na live, ale już rozpakuję. Dobra. To jest bardzo fajne w dotyku. Plus. Siódemki. A, już. Na to mamy jedno, na które to idzie ucho. No. Minusem jest to, że te słuchawki mogły być mocniej przymocowane. Wie się tego powiedzieć. Słuchawki jakoś nie były drogie, ale powinny starczyć na długo. No też nie do tego. Minusem jest to, że trzeba całe pudełko rozwalić. I to jest wielki minus, bo pudełko jest bardzo fajne. Kurde. O, i mamy coś takiego. To może być jako. Ty możesz jeszcze długopisy albo ołówki wkładać. Tylko zbyt dużo ich tutaj nie wypchnie wcale. Możecie rysować rok w trzech kolorach. Pudełko możecie zrobić sobie skrytkę na coś.
Parę macie możecie sobie wyjąć. Nawet na telefon macie. Bo pudełko jest bardzo fajnie zrobione. To jest no to jedną część. Na tym możecie sobie dupę podetrzeć. Albo narysować sobie coś na tym. Na przykład coś takiego. Tylko coś takiego możecie sobie narysować. Coś takiego możecie sobie narysować. Losowe. To na tym sobie narysować. Dobra, w pudełku już koniec. To coś dalej. Możecie sobie schować. Nie wiem, jakieś haczyki lub coś. Myślicie na ryby. Obzornicę. Paprika. A po ile to pudełko ma do zastosowań? No. Lub możecie coś sobie na tym przykleić. Patrz, UFO. No i chodźcie do oceny.
Ten produkt zasługuje na ocenę 7 na 10, bo pudełko, bo tego inaczej się nie da otworzyć, niż rozwali całe wszystko. Plus są, jest kartka w środku, na której możecie sobie coś narysować. Taśmę klejącą nawet macie. Jakbyście chcieli sobie coś wkleić. Pudełko macie sobie wykorzystać na ryby. Czyli uważam, że ten produkt zasługuje na ocenę 7 na 10.